Jeżeli coś się panu zarzuca, apartament, mobbing i oczywiście wszystkie powiązania z ludźmi z grup przestępczych. Czy pan miał styczność, to pan powiedział, że tak naprawdę ci ludzie gdzieś tam się po prostu przewijali. A nadal utrzymuje pan te relacje, czy raczej to jest po prostu było i minęło? Jak to wygląda dzisiaj? Jak pan się odnosi do tych ludzi jak Olgierd L. czy Grzegorz H.?
To są ludzie, których spotykałem gdzieś pojedynczo, niewiele razy w swoim życiu, na drodze czy to sportowej, czy na stadionie piłkarskim. To nigdy nie były znajomości, które ja kultywowałem, czy które przychodziły w jakieś prywatne znajomości, czy spędzanie czasu, ale te wszystkie znajomości, które pojawiają się w mediach i które są cytowane, wynikają z tego, że albo brali udział w uroczystościach, które ja organizowałem, albo czy jak tam innych, którego pan nie wymienił, Wielki Bus, z którym ileś lat temu boksowałem i później się spotkaliśmy, więc to jest próba robienia z takiego naprawdę epizodycznego spotkania jakichś relacji, które mają wpływać na osobę publiczną.
Mhm. Mhm.
No to nie jest ciekawa rzecz pod względem medialnym. No poza tym ja spotykałem dużo groźniejszych przestępców w swoim życiu niż te wymieniane w artykułach prasowych. Ja przez wiele lat prowadziłem zajęcia resocjalizacyjne w aresztach, w więzieniach, więc ludzie, którzy mnie znają, którym opowiadałem o historii, o Sergiuszu Piaseckim, z którymi bym się przywitał, nie stanowią o tym, że spędzam z nimi prywatny czas.